Cześć! W zadaniu otrzymaliśmy funkcję kwadratową w postaci f od x to się równa ax kwadrat plus bx plus 12 i 1 druga. A i b jest do wyznaczenia w tym zadaniu. Wiemy, że a jest liczbą różną od zera. Wiemy też, że dla argumentu 3 ta funkcja przyjmuje najmniejszą wartość równą 8. O czym jest właściwie ta informacja? Otóż z tej informacji możemy określić, jak wygląda wykres funkcji kwadratowej. Jeśli funkcja przyjmuje najmniejszą wartość równą 8, to oznacza, że ramiona paraboli będą skierowane do góry. Tutaj będziemy mieli najmniejszą wartość. W y wierzchołka. Czyli bezpośrednio z tej informacji możemy odczytać x wierzchołka i y wierzchołka. Współrzędna tego punktu jest równa 3, 8. Dlatego zapiszmy tutaj w naszych informacjach, że x wierzchołka równa się 3, natomiast y wierzchołka równa się 8. Skorzystajmy w tym miejscu ze wzoru funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. Przecież właśnie w tym wzorze wykorzystujemy zawsze x wierzchołka, y wierzchołka. To jest odpowiednio p oraz q. Wstawiam do tego wzoru w miejsce p 3, podnoszę do kwadratu, w miejsce q 8. Moi drodzy, za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się przykład B i tam już z osobami wspierającymi ten kanał będziemy kończyć to zadanie. Trzymajcie się.